Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Marcin Gortat pierwszy raz tak o relacjach z Bachleda-Curuś. Marcin Gortat i Alicja Bachleda-Curuś do tej pory nie potwierdzili, czy jest ze sobą w związku. Nasz jedynak w lidze NBA bardzo rzadko zabiera głos w sprawach prywatnych. Teraz postanowi podnieść do medialnego zamieszania związanego z nim i aktorką. Zagrozi przy tym prawnymi konsekwencjami. Marcin Gortat i Alicja Bachleda-Curuś byli widywani razem publicznie kilka razy. Pik na aktora wpada tak czasami na mecze koszykarza Washington Wizards. Na ich kontach na profilach społecznościowych no jednak szuka wspólnych ZDJ. Media co jaki czas wypuszczaj nowe informacje o relacjach Marcina Gortata i Alicji Bachledy-Curuś. Koszykarza bardzo to denerwuje. Irytuje mnie kabamstwa. Rozumiem, jesteśmy popularni, ale nie mógł zgadza się na zamieszczanie wyssanych z palca wiadomości. Najgorsze, media mieszaj do tego nasze rodziny, w tym syna Alicji. To budzi mój wielki sprzeciw. Oboje jesteśmy gotowi, aby wyciągnąć prawne konsekwencje z tego powodu. Nie chcemy, by par celebrytów, która będzie opowiadała o sobie. To, co się dzieje między nami, zostanie między nami, powiedział koszykarz w rozmowie z magazynem Pani. Alicja Bachleda-Curuś o znajomości z Marcinem Gortatem tak mówi niechętnie. W ostatniej rozmowie poprosi by ten watek pomin. Nie pytaj mnie o Marcina. Staram się nie opowiada o życiu prywatnym, między innymi dlatego, nie CHC tworzy dodatkowej przestrzeni do plotek, wyzna aktorka magazynowi Grazia.